Polski ciężki bojowy wóz piechoty i nowy kołowy transporter opancerzony dopiero za dziesięć dwanaście lat. Takie informacje pojawiły się jedne, w jednym z wywiadów, gdzie określono, że wybudo-, stworzenie, zaprojektowanie, przetestowanie polskiego ciężkiego bojowego wozu piechoty i nowego kołowego transportera opancerzonego może trwać dziesięć dwanaście lat. I tutaj wiele osób przyklasnęło, tak, tyle trwa wyprodukowanie tego typu wyposażenia. Inni, tak jak ja, troszkę się zdenerwowali, ponieważ no, wiemy, że ich potrzebujemy i ta wiedza jest już od kilku lat, minimum od dwóch. I no, może się wydawać, że no, powinny być szybciej. Ale właśnie dzisiaj się tym tematem zajmiemy. Zanim do tego przejdziemy, zapraszam do wsparcia. Patronite, postawienie symbolicznej kawy, oceń, skomentuj, zasubskrybuj, spójrz na mojego Xa, spójrz na kartę społeczności, tam wrzucam materiały z innych kanałów. I zacznijmy od tego, ile trwa opracowanie tego typu pojazdów w takich normalnych warunkach i liczby, liczby. I ten czas potrzebny, żeby to wyprodukować, to właśnie dziesięć dwanaście lat. Od zera. Czyli zaczynamy, projektujemy, napotykamy na szereg problemów, co jest oczywiste. Później, gdy już mamy prototyp, rozpoczynamy testy, może w sposób troszkę bardziej skuteczny niż w przypadku tego, co działo się z Borsukiem, że zac-, zaczęto od jednego prototypu. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdy zaczęło się palić pod tyłkiem, stwierdzono, że zamówimy jeszcze cztery prototypy, co z-, co znacznie przyspieszy proces testowania, szukania problemów i ich rozwiązywania. No i wychodzi dziesięć dwanaście lat. I ja często mówiłem, że ten czas może być skrócony, że na przykład za pięć sześć lat powinniśmy mieć ten nowy, ciężki bojowy wóz piechoty, czy też nowy kołowy transporter opancerzony, opierając się na tym, że no, myślałem, nadal myślę, że te prace już trwają, że mamy pewne klocki, które są tymi najważniejszymi klockami, czyli wieżę Z S S W trzydzieści. Sięgamy po rozwiązania takie jak silniki, które pochodzą od dostawców zewnętrznych, tak samo jak transmisja. Zawieszenie myślę, że jesteśmy w stanie opracować szybciej, zwłaszcza że no jednak już jesteśmy na pewnym etapie, jeśli chodzi o możliwość opracowywania tego typu rozwiązań. Dlatego w mojej opinii spinała się wersja pięciu sześciu lat.
Tylko czy pięć sześć lat do opracowania w pełni sprawnych prototypów, czy już do trafienia do seryjnej produkcji? Raczej to pierwsze. Plus dwa lata, jeśli chodzi o wdrożenie tego, to znaczy przetestowanie, kwalifikację, usunięcie problemów, które muszą się pojawić, zawsze się pojawiają i mamy od pięciu do ośmiu lat. Od siedmiu do ośmiu lat do rozpoczęcia produkcji seryjnej. Długo? Myślę, że nie. Dlatego jestem w tej opinii troszkę większym optymistą i tak, dziesięć dwanaście lat myślę, że możliwe, ale ja jestem <laughs> większym optymistą. Myślę, że gdyby zaabsorbowano do tych projektów odpowiednie środki i finansowe, i ludzkie, to myślę, że zmieszczono by się w krótszym terminie. Tylko że wymagałoby to tych środków. I w tej opinii troszkę się nie zgadzam z innymi, tylko że oni już są specjalistami, oni już mogą się nazywać specjalistami. Tak jak mówiłem na jednym z moich wcześniejszych filmu, filmów, specjalistą nie jestem, nawet kanapowym, tylko wyrażam swoje zdanie na tym pięknym serwisie, w którym się znajdujemy. Pięknym. I w mojej opinii, gdyby ruszono z kopyta, to ten termin dziesięć do dwunastu lat udałoby się skrócić. I to opracowanie ciężkiego bojowego wozu piechoty i nowego kołowego transportera opancerzonego za osiem lat produkcja, myślę, że byłoby realne. Może przedseryjna, może wstępna, ale jednakże to by było w naszym zasięgu. No, wiem, jestem wielkim optymistą w tej materii, no ale ten optymizm jest oparty na tym, że te inne rozwiązania, czyli po prostu oparcie się na ciężkim B W P z zewnątrz albo też opracowanie go w kooperacji, nie jest rozwiązaniem tego problemu. Tak, czasy są ciężkie, wszystko dla bezpieczeństwa, ale w mojej opinii opracowanie własnych konstrukcji jest ważniejsze. Stworzenie własnych rozwiązań jest ważniejsze, ponieważ to nie tylko taniej, co często podkreślam, ale też rozbudowa naszych kompetencji oraz stworzenie czegoś, co wspiera nasz przemysł, przemysł, który w większości należy do państwa, o czym często zawsze przypominam, czyli do, należy do nas. I w mojej opinii, gdybyśmy nawet poszli na współpracę z kimś zewnętrznym, gdybyśmy nawet chcieli rozkręcić produkcję u nas, to nadal mówimy o kilku latach, pięciu, sześciu latach. A pięć sześć lat, a osiem dziesięć to już nie jest taka duża różnica, zwłaszcza gdy spojrzymy na ten temat w ten sposób, że tu mamy coś nadal z zewnątrz, a mamy coś swojego. I wiem, nie produkujemy własnych silników, no ale może byśmy się zastanowili nad dobrą licencją, jeśli chcemy tych silników tysiące.
Pomyślał ktoś kiedyś, wiedząc, że potrzebujemy tysiąc, ponad tysiąc borsuków plus ponad tysiąc innych pojazdów z silnikami o dużej mocy? No ponad dwa tysiące, bo mówimy i o armatochaubicach, i mówimy o czołgach. Nikt nie pomyślał. Chodzi o to, chcę Wam wytłumaczyć, że chodzi mi o to, że w mojej opinii opracowanie własnego ciężkiego bojowego wozu piechoty i nowego K T O naszego, oczywiście z wykorzystaniem tych klocków, których nie posiadamy, tu warto by było pomyśleć o licencji produkcji licencyjnej w jak najszerszym zakresie i jest lepszym rozwiązaniem niż pójście na jednak B W P zewnętrzne. Wszystko dla rozbudowy własnych kompetencji. Jeśli będziemy cały czas oglądać się na to, że nie mamy czasu, no nie mamy czasu, to gdzie jest pobór? Nie mamy czasu, gdzie są prawdziwe inwestycje w nasz przemysł, w na przykład produkcję amunicji? Tu to nie mamy czasu mi się nie spina, ponieważ my nie jesteśmy od dwóch i pół roku na etapie nie mamy czasu i nie robimy tego tak jak trzeba. Ponieważ gdybyśmy naprawdę nie mieli czasu, to wyglądałoby to zupełnie inaczej. Więc to dla mnie nie jest wytłumaczenie. To dla mnie nie jest coś, co tłumaczy mi, chyba że nie mamy czasu, a robimy wszystko, jakoś to będzie. Nie inwestując w rzeczy, które, gdy nie naprawdę byśmy uważali, że nie mamy czasu, no są bardzo potrzebne. No, gdzie ta wielka produkcja A M O? Gdzie inwestycje w nasz przemysł? Gdzie powszechne szkolenia? Gdzie odwieszenie poboru? Gdzie opracowanie własnego balistyka, rakiet manewrujących? Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Gdzie pójście w masową produkcję dronów bezzałogowców? Czy też opracowanie tego typu rozwiązań? Gdzie stworzenie prawdziwych zdolności walki radioelektronicznej? Więc nie mówcie mi o nie mamy czasu, ponieważ albo nie mamy czasu i kupujemy tylko wybrane elementy, nie zawsze koniecznie te najważniejsze, albo mamy czas i budujemy to tak, żebyśmy za te dziesięć lat naprawdę no, mieli coś. Więc gdy mowa o tym nowym, ciężkim bojowym wozie piechoty, o nowym K T O, to myślę, że tutaj stawianie na dostawców zewnętrznych jest błędem. I tak nasz przemysł był zawsze traktowany należący do państwa. Przemysł był zawsze traktowany jako takie niechciane coś. To może teraz byśmy to ogarnęli, zainwestowali, chwycili tam, gdzie trzeba za twarz i żeby to działało tak jak trzeba. Bo my zawsze będziemy kupować od zewnętrznych firm, my nigdy nic nie opracujemy. I jakoś to będzie. Czołgi z zewnątrz, bezzałogowce z zewnątrz, O P L K z zewnątrz, wszystko z zewnątrz, bo nasi nie potrafią. Gówno prawda, potrafią, tylko trzeba dać im szansę i trzeba im kazać. No, nie mam humoru. Może z tego wynika to, że ten materiał jest taki emocjonalny. Więc w mojej opinii da się zrealizować to wcześniej. Czemu służą takie wypowiedzi? Nie wiem. Dlaczego? Nie wiem. Tutaj pamiętajmy, że gdy spojrzymy na wojsko, o tym w ogóle powinien być dodatkowy materiał, to oni chcą wykorzystać, ale to będzie na innym kanale. Wojsko chce, aż sobie to zapiszę. Pamięć już nie ta. Wojsko wie, że jest w takim momencie, że jest w sklepie i mamusia kupuje wszystko. To weźmie z półki, to weźmie z półki, to weźmie z półki, tylko że ten czas tego brania z wszystkich półek, ile się da, szybko się może skończyć. Oni nie myślą, że na przykład za pięć lat trzeba będzie to utrzymać, kupić rakiety. Przed chwilą nagrywałem o tym, ile potrzebujemy rakiet do Homara A, HIMARSa i Homara K, czyli Chunmoo. Pół miliona minimum. Wiecie, ile to będzie kosztowało? Nawet nie chcę mówić. Jeśli naprawdę nie mamy czasu. Jeśli naprawdę uważamy, że będziemy się bronić tak na całego. I oni próbują zrobić wszystko, żeby kupić jak najwięcej. Nie dziwię się, w ogóle się nie dziwię, też bym tak robił. I to niezależnie od tego, czy to będzie wspierać nasz przemysł, czy to później będzie bardzo drogie w utrzymaniu, no to nie ich broszka. Ma być utrzymane, mają być środki, ich to nie obchodzi. Albo będzie tak jak wcześniej, że no dziesięć czołgów, trzy jeżdżą, trzy strzelają, a jeden z tej szóstki jeździ i strzela. No ale mamy dziesięć czołgów i dwie załogi. I oni tak biorą. A wiedząc, że trzeba poczekać na polskiego ciężkiego B W P, na polskiego nowego K T O, no nie mamy czasu. Szybko spółki, szybko opracujcie z kimś, szybko kupimy z zewnątrz. Czołg K dwa. Gap filler na miny nie jest zbyt dobry, słabe opancerzenie, kierowca musi uważać na głowę, lepiej się nie wychylać, żeby wieża jej nie urwała. Dopracuje się w wersji P L, ale podpisujmy szybko umowę. I tu jest to samo.
Co z przemysłem, co z późniejszym utrzymaniem? Nieważne, mamy teraz okienko, że kupują nam wszystko, co chcemy. Będziemy później utrzymywać? Nieważne jak. Ludzie znajdą się. A że nie nasze, ciężkie w utrzymaniu, nie mamy do tego praw, serwis będzie kosztował tyle, a częściowo jeszcze te wymagania, które na papierze ładnie wyglądają, nie działają. Nic z tym, ma być kupione, bo to okienko się zamknie. No, miał być innego typu materiał, ale niech tak będzie. Więc gdy spojrzymy na to, ile to będzie trwało, choćby to trwało dwanaście lat. W mojej opinii warto. Warto zrobić takie coś, żeby to było nasze. Ponieważ to nie jest na dwa lata, na pięć lat, a koszty utrzymania są wysokie, a chcemy rozwoju naszego przemysłu, to nie jest prosta sprawa. Niestety. Kolejna rzecz to oczywiście to, że no musimy ruszyć z Borsukiem, opracować jego ciężką wersję. To rozwiąże szereg problemów. Mamy rośki, mamy rosomaki w wersji wydłużonej, te rosomaki L. Zamawiajmy je. Dlaczego nie zamówiliśmy ich dwa lata temu w dużej ilości? No wiem, tam jakieś problemy z umowami, z silnikami, ale to jest wszystko do rozwiązania. Dlaczego nie zamawialiśmy ich, kiedy było wiadomo, że przekazujemy setki B W P-ów jedynek i nie mamy B W P-ów? Dlaczego nie podpisano wtedy umowy na pięćset rośków, sześćset, żeby zasypać tą dziurę? Rosomak nadal jest dobrym kołowym transporterem opancerzonym. Borsuk jest świetny. Opracujmy jego ciężką wersję. Kontynuujmy nasz program budowy aktywnego systemu obrony. I za trzy cztery lata będziemy mieć i trzydziestopięciotonowego Borsuka z wysokim poziomem opancerzenia i z systemem aktywnej obrony, który będzie mógł być wykorzystany na przykład w przypadku ciężkiego bojowego wozu piechoty i który będzie nasz. No to nie jest ciężko myśleć trochę do przodu. I wiem, nie mamy czasu. No ale jeśli nie mamy czasu, to dlaczego nie robimy wszystkiego, żeby no, zwiększyć własne bezpieczeństwo? To najbardziej mnie boli, że nie mając czasu, nie robimy tego, co powinniśmy. I to wytłumaczenie, to otwieranie okienka, żeby kupić jak najwięcej, i wiem, też bym tak robił, ale troszkę trzeba myśleć, ponieważ no, niemyślenie powinno już minąć, a my nie mamy czasu na dalsze uczenie się na błędach.
Więc nawet gdyby to miało trwać dziesięć dwanaście lat, jestem za tym. Nie idźmy w półśrodki, w półrozwiązania, myślmy przyszłościowo. Pójdźmy na maksa w Borsuka, dopancerzmy go, rozwinijmy do końca ten swój system aktywnej obrony. Pójdźmy w tego pangolina, czyli to opancerzenie, no, które chyba stwierdzono, że chociaż jest bardzo dobre, no to po co komu? Przecież nie mamy czołgów. Przecież nie będziemy kupować żadnych czołgów. Kto tam by kupował czołgi? A K dwa, że trzeba dopancerzyć, że trzeba dodać mu system aktywnej obrony, a armatohaubice. Kończymy. Chcę Wam przekazać to w tym materiale bardzo emocjonalnym, że warto budować własne zdolności, a wrzucanie wszystkiego do koszyka nie mamy czasu, super, nie mamy czasu, ok, kupmy ciężkiego B W P z zewnątrz, inny kołowy transporter opancerzony, ale róbmy też wszystkie inne rzeczy, które musimy zrobić, gdy naprawdę nie mamy czasu i to zagrożenie będzie za dwa trzy lata. Czyli naprawdę pójdźmy w stworzenie rezerw, zbudujmy rezerwę amunicji, a nie udawajmy, że to robimy, budując na przykład własne kompetencje, które nie są budowane. Stwórzmy odpowiedni system i nie czekajmy z zakupami na inne wyposażenie. Jeśli naprawdę mamy dwa trzy lata, czy też pięć siedem lat, to róbmy wszystko, żeby no to bezpieczeństwo zwiększyć, a nie robiąc to wyrywkowo. A jeśli nie mamy czasu, jest tylko wytłumaczeniem, dlaczego robimy takie zakupy, jakie robimy, to może sprzedajmy to w inny sposób. Nie mamy czasu, ale tu musimy zrobić takie zakupy, ale jednak rozwijajmy własne kompetencje. Albo budujmy większe. Nie mamy czasu, gdzie nasza rakieta balistyczna? Gdzie nasze rakiety manewrujące? Gdzie dodatkowe eskadry samolotów? Co się wlecze od lat. Gdzie bezzałogowce? Opracowujemy tyle bezzałogowców, ile trzeba. Gdzie Otokar Brzoza? Gdzie na maksa idący Gladius? No, gdzie? No. I tak własny produkt zawsze będzie lepszy. Jest tańszy w produkcji, ponieważ większość tych środków zostaje w Polsce, ponieważ ci ludzie płacą podatki, Z U S, V A T. Ich rozwój, serwis jest tańszy i możemy zrobić z tym to, co chcemy. Czyli nie oglądamy się. Możemy przekazać ten czołg, a jego producent powie, a jego producent powie nie. A może możemy strzelić w tym kierunku? Nie. A może y, ktoś nam wyłączy jakąś funkcję, żeby to nie działało?
Własne zdolności. Nie jesteśmy w stanie zbudować we wszystkim własnych zdolności, ale warto próbować w tym zakresie, w którym to możemy. I myślę, że tu ciężki B W P i nowy K T O jest możliwością i nawet gdyby ten horyzont czasowy był dziesięcioletni. I dlaczego nie podjęto tej decyzji dwa, trzy, cztery, pięć lat temu, kiedy wiedziano, że należy już ją podjąć? Dlaczego już teraz na maksa nie są inwestowane środki, żeby to już szło, a nie zajmie nam to dziesięć dwanaście lat? No to już zaczęliście. Chyba nie było tego pytania, tutaj nie będę twierdził, ale warto by było zadać. Już zaczęliście, no ale no, żeby zacząć, to jeszcze ktoś musi dać wymagania i kazać rozpocząć ten proces. O ciężkim bojowym wozie piechoty od ilu się mówi? Od roku czy od dwóch? A dał ktoś wymagania, nakazał firmom, które należą do państwa, żeby go opracowały? Yy, dziękuję wszystkim za uwagę. Przepraszam za troszkę emocjonalne podejście, ale to troszkę zaczyna denerwować. Yy, taki niedasizm. Inni mają lepsze. Nie mamy czasu, ale nie robimy wszystkiego, co powinniśmy. Budzimy się za późno, albo budzimy się i udajemy, że się budzimy i mówimy, że się obudziliśmy, a nadal nic nie robimy. Dziękuję za uwagę. Bardzo zapraszam do wsparcia. Jest ono niesamowicie ważne, żebym mógł sobie tak porozmawiać i żeby ktoś chciał mnie wysłuchać. Dziękuję też za oceny, komentarze, subskrypcje, polecanie tego kanału. Spójrzcie na inne materiały, spójrzcie na kartę społeczności, tam wrzucam materiały z innych filmów, z innych kanałów, na Xa. Już obiecuję, że będę tam więcej pisał, ale podaję niekiedy bardzo ciekawe informacje od innych, którzy się naprawdę na tym znają, a nie są kimś, kto siedzi pod ścianie i sobie tak dyskutuje. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.